Czego potrzebujesz, znajdziesz dziś na Shopee. Mamy
I never asked for this.
Wszystko, czego potrzebujesz, znajdziesz dziś.
Making the mother of all omelets here, Jack.
Bo choroszcz już się zbliża, już puka do mych drzwi. Choroszczy ma choroszczy, co nocy mi się śni.
Mamy
Niekończące się twarde erekcje od zaraz.
Taki chuj.
Kupa, kupa, kupa śmierdzi, bardzo śmierdzi, kupa śmierdzi cały czas. Kupa, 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 nie pachnąca, nie pachnąca, lecz śmierdząca.
Wszystko, czego potrzebujesz, znajdziesz dziś na Mamy
Morenka, burdel. Ruchanie. Ry, u, chy, a, ni, i, e. Sek, chuj, cipa, sperma, chuj, podpaski, cycki, dupa.
Kupuj na
Morenka, sweet night po angielsku, słodka noc.
Wszystko, czego potrzebujesz, znajdziesz dziś na Shopee.
Mamo, papo, posuńcie się do kurwy nędzy.
Nagle jeb, jakiś przygłup pokazuje odznakę.
Wszystko, czego potrzebujesz, znajdziesz dziś na
Shut the fuck up, no one cares.
Darmowe dostawy i rzeczy za 1 złoty.
Know your fucking place, trash. Fucking
Shopee.
This is not okay. This needs to stop now. This is cancer. This is so much cancer that I can feel the tumors growing on my back. And it's weighing down heavy on me, and it's not okay. Can you help a nigga out and just stop this? Please?